dwa tysiące dwudziesty piąty jest tysiącletnią rocznicą Królestwa Polskiego i pięciusetleciem hołdu pruskiego, czyli momentu, w którym ostatni wielki mistrz zakonu krzyżackiego składa hołd lenny królowi polskiemu. Czy Zygmunta Starego należy winić, że nie wcielił państwa krzyżackiego bezpośrednio do Polski? Z dzisiejszej perspektywy wiemy, że Prusy zakonne z czasem staną się państwem pruskim, a później staną się jednym z naszych zaborców. Jednak pierwszy rozbiór Polski miał miejsce dwieście czterdzieści siedem lat po słynnym hołdzie pruskim. Zygmunt Stary nie miał prawa przewidzieć tak dalekiej przyszłości. Poza tym nie był to pierwszy hołd pruski. Wielcy mistrzowie zakonu oddawali hołd lenny polskim królom już po zakończeniu wojny trzynastoletniej i było to postanowienie drugiego pokoju toruńskiego. Jednak Albrecht nie planował podporządkować się królowi polskiemu i zaczął tworzyć koalicję złożoną z Moskwy, Habsburgów, Krzyżaków i Brandenburgii. W latach tysiąc pięćset dziewiętnaście dwadzieścia jeden miała miejsce ostatnia wojna polsko-krzyżacka, po której ostatecznie Albrecht Hohenzollern musiał ulec. W tysiąc pięćset dwudziestym piątym złożył hołd polskiemu królowi, przeszedł na luteranizm i Prusy zakonne stały się Prusami książęcymi, czyli częścią korony Królestwa Polskiego. Prusy książęce były naszym lennem do tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku. Jeśli winimy Zygmunta Starego, że nie wcielił ich bezpośrednio do Polski, to de facto możemy winić o to samo każdego kolejnego polskiego króla aż do tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku. Past for Wisdom, zaobserwuj.